Jest takie powiedzenie, któremu mocno hołdujemy, że kto nie czyta, ten pała. <laughs> Ja nawet zaryzykuję twierdzenie oparte nie tylko na moim widzimisię, ale i na wielu, wielu badaniach naukowych, że ten, kto nie czyta, nie ma szans na udane życie. Czytanie książek ma w sobie coś z magii. To trochę jak znalezienie takiego klucza do innego świata, w którym możesz być kim chcesz, podróżować gdzie chcesz, czy doświadczać rzeczy, o których nawet nie śniłeś, nie śniłaś. Ale czytanie to nie tylko taka przyjemna ucieczka od rzeczywistości. To również coś, co może bardzo realnie wpłynąć na poprawę twojego życia. I to na bardzo wiele sposobów. Tym bardziej ubolewam, że tak mało Polaków czyta i dlatego postanowiłem dzisiaj spróbować to zmienić. Zostań zatem i sprawdź, jak z wielu powodów po prostu opłaca się czytać książki, bo założę się, że co najmniej o kilku z nich możesz jeszcze nie wiedzieć. Zapraszam. Zacznę może od tego, co pewnie większość ludzi już wie, czyli że czytanie książek to świetny trening dla mózgu. Można powiedzieć, że y, kiedy czytasz książkę, to jest to dla mózgu tym samym, co dla mięśni wizyta na siłowni. Jedyna różnica jest taka, że zamiast mięśni trenujesz szare komórki, a te, jak na pewno wiesz, są nam bardzo potrzebne, ponieważ to w nich wszystko się zaczyna i to od nich zależy, jak dobrze funkcjonuje twój mózg, który jest przecież centrum sterowania twojego ciała. Kiedy czytasz, to w twoim mózgu zaczyna się dziać szereg pozytywnych zmian. Na przykład zmniejsza się stres, no i w efekcie też ciśnienie krwi, tętno, twoje myślenie staje się szybsze, a pamięć staje się lepsza. Poprawia się też zdolność do tworzenia nowych połączeń między neuronami, ale też pomiędzy różnymi obszarami mózgu. Można więc powiedzieć, że poprawia się ogólna komunikacja wewnętrzna twojego mózgu. I pewnie dzięki temu wiele badań naukowych dosyć mocno łączy ilość przeczytanych książek z poprawą inteligencji. Bo wbrew powszechnie panującemu mitowi, iloraz inteligencji to nie jest coś stałego, co dostajesz od losu i nic z tym nie można zrobić. Można go sobie podnosić. Można też oczywiście obniżać, ale to zupełnie inny temat, który tutaj nas akurat nie interesuje. Zatem pierwsza duża korzyść z czytania książek, no to jest pozytywny wpływ na twoją inteligencję, a ta zgodnie z wieloma innymi badaniami ma duży wpływ na odnoszenie w życiu sukcesów. Jest nawet takie fajne, ciekawe badanie przeprowadzone przez, jak się nazywał, Louis Terman na Uniwersytecie Stanforda, w którym brało tam około półtora tysiąca dzieci z ponadprzeciętnym I Q i to badanie też potwierdziło, że te dzieci lepiej radziły sobie w życiu i odniosły zauważalnie większe sukcesy niż ich rówieśnicy, którzy nie pracowali nad swoją inteligencją. Choć oczywiście nie wszystkie z tych dzieci odniosły sukcesy, bo okazało się, że poza inteligencją ważne są oczywiście również inne cechy, takie jak choćby odpowiednie nastawienie, pewność siebie, siła woli, wytrwałość, zaangażowanie na przykład.
Ale na nie też możemy pozytywnie wpływać poprzez czytanie. A to wcale nie wszystko, bo przecież czytanie książek to też świetny sposób na naukę nowych rzeczy. A im więcej umiemy i im więcej wiemy, tym lepsze życie możemy mieć. Bo po pierwsze, mamy szersze horyzonty, no a te zazwyczaj pomagają nabierać dystansu do wszystkiego, a im większy masz dystans do wszystkiego, tym łatwiej się żyje, tym mniej szarpaniny w twoim życiu jest obecne. Po drugie, łącząc tą całą wiedzę i umiejętności z inteligencją, dostajemy coś w rodzaju takiego turbodoładowania. Robi się efekt kuli śnieżnej, tak? No a po trzecie, im więcej wiemy i im więcej umiemy, tym większą mamy wolność wyboru tego, co chcemy w życiu robić. I tych zalet jest dużo więcej, ale moim zdaniem to są takie główne trzy, które mają chyba największy wpływ na, na twoje życie. Także czytaj książki, ucz się z nich nowych rzeczy. Yy, czytając książki możesz przeczytać na przykład o kulturach z drugiego końca świata, tak? Czy nauczyć się gotować jakieś egzotyczne potrawy, których nawet w Polsce nikt nie zna. Zdobywać jakieś nowe umiejętności, które pomogą ci w pracy. I tak naprawdę no, nie ma tutaj sufitu, tak? Tu, tu wszystko jesteś w stanie z książek posiąść. Oczywiście nie wszystko w sposób praktyczny, ale początkiem każdej praktyki jest teoria, prawda? Więc bez względu na cel, po prostu rób to, czytaj książki. Bo to trochę jak otwieranie drzwi do pokoju pełnego skarbów, gdzie każdy z tych skarbów coś może zmienić w twoim życiu i to na lepsze. Czytanie to jest też świetny sposób na trening pamięci. I to nie tylko, żeby była lepsza, sprawniejsza, ale też bardziej pojemna. I też jest dużo badań na ten temat, że pojemność pamięci powiększa nam się wraz jakby z ilością przeczytanych książek. Więc jeśli ciągle o czymś zapominasz, <laughs> to zacznij czytać książki, albo jeśli już to robisz, to zwiększaj ich ilość. Podobno najlepiej, idealnie jest czytać jedną książkę tygodniowo. Choć to oczywiście no, zależy też od jej objętości, prawda? Bo przeczytanie takiej książeczki w tydzień to nie jest duże osiągnięcie, ale przeczytanie takiego tomiska będzie już dużo trudniejsze. W każdym razie absolutne minimum to powinna być jedna książka na miesiąc. I warto zamienić sobie wszystkie filmy, seriale, czy nawet słuchowiska i audiobooki właśnie na czytanie książek, dlatego że wszystkie badania bardzo wyraźnie pokazują, że to właśnie ta forma przekazu ma największy wpływ na naszą pamięć, na naszą wyobraźnię, na naszą umiejętność analizowania, na naszą koncentrację też.
A jeśli to wszystko to wciąż zbyt mało, żeby cię przekonać do czytania, to mam kolejny argument. Eee, I Paweł też ma kolejny argument.
Ja chciałem powiedzieć tylko, bo Ratyński nagrywa podcast o czytaniu. Ja chciałem powiedzieć to, co mówię zawsze, że kto nie czyta, ten pała. Przynajmniej musicie mieć taką bibliotekę w domu, bo kto nie ma biblioteki, ten też pała. To mówiłem ja, Mediteusz, do usłyszenia.
No właśnie. Czytanie książek to także doskonały sposób na poprawę samopoczucia. Choćby z tego powodu, że kiedy zanurzasz się w tą czytaną historię, no to zapominasz o problemach, odciągasz uwagę od tych wszystkich natrętnych myśli, więc w efekcie tego wszystkiego twój stres się zmniejsza, a ty po prostu czujesz się lepiej. To trochę takie, wiesz, mikrowakacje, na które możesz pojechać w każdej chwili, bo wystarczy, że sięgniesz po książkę. A biorąc pod uwagę te wszystkie wcześniejsze benefity, które wymieniłem, no to właściwie żadne wakacje nie mogą się z tym równać. No chyba że łączysz wakacje z czytaniem książek, co my z Gosią zawsze staramy się robić i przez to mamy dużo cięższe bagaże. Wspominałem już, że czytanie zwiększa naszą koncentrację. A to też jest bardzo cenna umiejętność i niestety coraz mocniej zanikająca w erze wiecznych rozpraszaczy, odciągaczy uwagi, ekranów, powiadomień, tam scrollowania mediów i tak dalej, i tak dalej. Coraz więcej dzieci ma problemy ze skupieniem się i tak samo mnóstwo dorosłych. I książka jest na to bardzo dobrym lekarstwem. Oczywiście pod warunkiem, że podczas jej czytania wyłączasz te wszystkie rozpraszacze i nie przerywasz czytania co chwilę, żeby sprawdzić jakąś tam, nie wiem, kto jakąś sweet focie gdzie wrzucił i, i po co. Jeśli skupisz się wyłącznie na czytaniu, no to stanie się to fantastycznym treningiem koncentracji dla twojego mózgu. Ale to wciąż nie koniec plusów czytania książek, bo na przykład nasza empatia również może się zwiększyć w ten sposób. Jeśli czytamy książki, to zanurzamy się w świecie wykreowanej w nich rzeczywistości. I często wchodzimy jakby w skórę bohatera czy bohaterów, jeśli jest ich więcej. No i na przykład zastanawiamy się, co zrobilibyśmy na ich miejscu, jak byśmy zareagowali w danej sytuacji, albo po prostu jak byśmy się czuli. A ponieważ wszystko to musimy sobie wyobrazić w przypadku książki, bo nie jest to tak podane na tacy jak na przykład na filmie czy choćby w słuchowisku, no to trening jest znacznie lepszy i znacznie skuteczniejszy. Jest również wiele badań, które bardzo wyraźnie pokazują na przykład na, na skanach mózgu, że takie zatracenie się w tym książkowym świecie wyobraźni powoduje realne fizyczne zmiany w mózgu. I oczywiście zmiany pozytywne, bo rozwijające tenże mózg. A takie bogate przeżywanie w wyobraźni wszystkich emocji bohaterów czyni nas bardziej empatycznymi potem w realnym życiu. No właśnie, a skoro już mowa o empatii, To kolejną świetną funkcją książek jest zbliżanie ludzi. I to na wiele różnych sposobów, tak? Bo na przykład możesz podzielić się z przyjaciółmi jakąś książką, która cię poruszyła, a na przykład potem jak już ją przeczytają, to możecie sobie porozmawiać na jej temat, wymienić się wrażeniami, czy nawet poprzebywać sobie razem, ale książka jest pretekstem do tego przebywania. I w ogóle przecież takie przebywanie z innymi ludźmi jest bardzo ważnym elementem spełnionego życia, te relacje z ludźmi. To mówiłem o tym w podcaście na temat badań Harvardu, prawda, że, że jest to właściwie po zmianie przekonań i myślenia druga najważniejsza rzecz, rzecz, która czyni nasze życie szczęśliwym. Jeśli stronisz od ludzi, no to tak średnio. A książki zbliżają. Można też przecież dołączyć do jakiegoś klubu książki, czy pójść do biblioteki i poznać w ten sposób nowych ludzi. Możliwości jest naprawdę sporo, podobnie jak książek. Nawet czytając książkę w autobusie, może się ona stać pretekstem do jakiejś ciekawej rozmowy, do poznania kogoś wartościowego. Łatwiej jest zaczepić kogoś pytając o książkę, niż, niż tak po prostu zagadać, nie? A to wciąż nie jest koniec. Bo na przykład coraz więcej badań naukowych pokazuje zbawienny wpływ książek na zapobieganie choroby, chorobie Alzheimera, czy w ogóle demencji starczej. I tutaj na przykład ciekawostkę jeszcze taką mam, że podobno czytanie książek w językach obcych i generalnie nauka języków obcych jeszcze lepiej odstrasza pana Alzheimera i trzyma go z daleka od waszego mózgu. Więc jeśli znacie jakiś język obcy, to czytanie książek w tym języku będzie jeszcze miało dużo silniejszy efekt. Pewnie na wszystko, ale badania pokazują, że na pewno na przykład na chorobę Alzheimera, która no jest niestety zmorą wieku późnego, powiedzmy. No dobrze, co jeszcze? Można by pewnie długo tak wymieniać, ale powiedzmy, że na zakończenie, ile ja tam gadam? No, na zakończenie jeszcze jedna wielka zaleta książek. I nie taka wcale oczywista i dopiero niedawno potwierdzona badaniami. Mianowicie okazuje się, że książki pozwalają nam nabywać faktyczne umiejętności reagowania czy też radzenia sobie w różnych sytuacjach, w których nigdy nie byliśmy realnie. Czyli na przykład czytając książkę, gdzie bohater świetnie radzi sobie z jakimś tam stresem, strachem, jesteśmy w stanie tego się od niego nauczyć poprzez mechanizm wizualizacji. Okazuje się bowiem, że dla mózgu no nie ma większej różnicy, czy sytuacja jest realna, czy wyobrażona sobie w efekcie czytania. To trochę tak jak z emocjami w ciele, prawda, które możemy wywołać tylko myślą i wcale nie jest potrzebna do tego realna sytuacja i co niestety większość ludzi wykorzystuje w negatywny sposób, o czym już wielokrotnie na tym kanale, kanale mówiłem. I podobny mechanizm działa z książkami. Czyli zobacz teraz, jaki tutaj otwiera się potencjał do nauki radzenia sobie z różnymi trudnymi sytuacjami poprzez czytanie.
Czyli o ile to jest bezpieczniejsze, bo nie musisz ryzykować bycia w takiej realnej, stresującej, dramatycznej czy strasznej sytuacji. Wystarczy sobie o takiej poczytać, wyobrazić ją sobie, no i zwi- zwizualizować, jak sobie z tą sytuacją radzisz. A potem po takim treningu w realnej sytuacji będzie już znacznie łatwiej. Na tej samej zasadzie sportowcy pracują z wizualizacjami, gdzie wyobrażają sobie, jak wygrywają dany tam konkurs, wyścig czy, czy olimpiadę. I to faktycznie działa, to faktycznie odnosi realne, wymierne efekty. Trzeba sobie oczywiście tylko odpowiednio dobrać repertuar i czytać takie książki, które faktycznie nauczą cię radzenia sobie z trudnościami, zamiast pogłębiać na przykład twoje strachy, jak na przykład większość horrorów, tak? <laughs> Więc horror to może nie jest najlepsza książka do tego typu edukacji, ale już jakieś książki, nawet sensacyjne, gdzie jest element taki, że bohater przeżywa jaką, jakiś rozwój, jakiś progres i uczy się radzić sobie z emocjami, a jest wiele takich książek, będzie bardzo fajnym materiałem edukacyjnym, no i pomoże ci też sobie lepiej radzić z sytuacjami, nie będąc w nich i nie ćwiczyć tego, nie ćwicząc tego w sposób praktyczny. Tak więc podsumowując dzisiejszy odcinek, czytanie książek to coś znacznie, znacznie więcej niż zwykłe hobby. To sposób na rozwój, na naukę, na relaks, na budowanie relacji z innymi, na osiąganie sukcesów, czy nawet zmniejszanie ryzyka chorób. A najlepsze w tym wszystkim jest to, że absolutnie każdy może to robić. Wystarczy znaleźć książkę, która cię zainteresuje i po prostu zacząć czytać. I w dodatku <laughs> możesz to zrobić całkowicie za darmo, bo przecież nie musisz kupować od razu książek, możesz zapisać się do biblioteki i jeszcze przy okazji poznać tam na przykład kogoś fajnego. Nie bądź więc pała, <laughs> zgodnie z tytułem, i zacznij czytać jeszcze dzisiaj. Bo każda książka, którą przeczytasz, będzie takim małym kroczkiem do lepszego życia. A jeśli już czytasz, to podziel się w komentarzu swoją listą najfajniejszych książek. W ogóle, o właśnie, słuchajcie, zróbmy sobie pod tym odcinkiem, <clears throat> przepraszam, taką cenną bazę danych wartościowych książek do przeczytania, co? Jak ktoś tutaj trafi bez pomysłu na to, co przeczytać, to będzie miał fajnego gotowca do wykorzystania. A może przy okazji też wywiąże nam się jakaś ciekawa dyskusja, albo na przykład miłośnicy książek z danego miasta poznają się bliżej. O, to też jest dobry pomysł. Żeby ułatwić to, to coś takiego, to napisz w komentarzu też, z jakiego miasta jesteś. No i zobaczymy, co się wydarzy.
A ode mnie tyle na dzisiaj. Jak zwykle ostatnio zostawiam Was z cytatem ze śpiąco lunatykującej Gosi. Dziękuję wszystkim kawowiczom, dziękuję wszystkim komentującym, piszącym do nas maile. A propos maili, wszystkie czytamy, choć nie na wszystkie jesteśmy w stanie odpowiedzieć, więc miejcie na uwadze, że jeśli nie zadajecie żadnego konkretnego, ważnego pytania, to możemy po prostu nie dać rady, bo tych maili jest coraz więcej. Nie wyrabiamy, a chcemy na nie wszystkie odpowiadać osobiście, zamiast zlecić to komuś, więc wybaczcie taką sytuację. No i cóż, życzę Wam wszystkiego cudownego, trzymam kciuki za Wasz piękny rozwój. No i widzimy się najprawdopodobniej za tydzień. Cześć! Śpiąca Gosia powiedziała: Sprzedaj mi ten smutny głos.